Dzisiaj będziemy otwierać moją paczkę. Tutaj są takie i ja bym chciała strasznie wybrać ten. To otwieramy
Telewizji dalej.
i patrzymy, co tam jest.
Nie, nie, prywatna cela. O, fajna zaraz przychodzi.
O.
Haha, nie tym razem. Idę do swojej celi. Co? Co? Masz być z nami. Myślałem, że tu przyjdziesz w końcu.
Mamy słodki.
Nie, nie, to jest moja, ale
Ten, co chciałam. Dobra, teraz otwieramy paczuszkę.
to śmierdzi.
Mamy taką.
No dobra, ale to lepiej niż śmierdzieć z nimi. O, Jezu, śmierdzi.
I w niej mamy
W tej serii. O nie, o nie, o nie, nie, jak ja to przeszłam?
takiego słodkiego misia. Takiego słodkiego misia.
A, nie w tym miejscu.
I jeszcze mamy ciasteczko.
A masz! A to
Papa. Otwieramy. I mamy ciasteczko. Jak Wam się podobało, to zostawcie łapki w górę. Do zobaczenia.